Arr! Ciągnie nas robal mieszkający we wraku!
To, panie kapitanie szefie Sid, może powinniśmy puścić statek?
Ha! Mam oddać mój piracki skarb? Kto wie, co jeszcze kryje się we wraku poza tym upartym robalem? Dawaj, cała naprzód!
Sid, mówi Ryder, puść ten stary statek!
Arr, ten pirat się nie poddaje, to ja go znalazłem, jest mój!
Dobrze, Rocky, a więc musimy przeciąć linę. Szykuj pochodnie.
Zaczekam na twój sygnał.
Chase, morski robal nie może się ruszać, gdy będziemy ciąć linę. W łodzi powinieneś mieć przekąski, żeby go czymś zająć.
E, tak, znalazłem.
Sid, przetniemy linę, nie ciągnijcie, bo polecicie do przodu. To dość niebezpieczne.
O, dobra, jasne, przestanę. Wcale nie przestanę. Gdy tylko robal odpuści, ściągamy z niego tę łajbę. Co za podstępny pirat ze mnie! Ha!
Dobrze, Rocky, teraz!
Robal już przestał! Włącz!
Chase, opuść linę!
Uh, wyciągarka!
Rocky, zaczep linę do wraku.
Lina zabezpieczona! Możesz holować, Chase!
Pokażemy Chase'owi, gdzie leżał wrak. Robalek będzie tam szczęśliwy.
Żaden robal nie zabierze mi statku ze skarbem. Musimy go odbić. Silniki cała naprzód, panie Arrby!
Tak jest, kapitanie! Panie kapitanie szefie Sid, to brzmiało jak uszkodzenie steru. Nie będziemy mogli skręcać!
Chase, znalazłam to miejsce, gdzie leżał wrak. To tutaj!
Wygląda na całkiem zadowolonego.
Ryder, sonar wskazuje, że coś tu wiruje.
Lepiej to sprawdźmy.
Jej, naprawdę nieźle tym pływasz. Musisz mieć świetnego cela.
To Sid!
Ma zablokowany ster.
Sid, tu Ryder. Masz uszkodzony ster i nie kontrolujesz statku. Wyłącz szybko silniki.
Może Ryder ma rację, panie kapitanie, szefie Sid. Od tego wirowania zrobiło mi się już niedobrze.
O, tak, mi też. O, dobrze, wyłączamy silniki. O, a!
Czemu wciąż płynie? Prawie wpadł na te ryby.
Awaria jest poważniejsza i statek kręci się dalej. Marshall, wystrzel chwytak i złap łódź Sida. Szybko!
Ja... ale nie umiem celować.
Ja muszę kierować, nie mogę wystrzelić. Po prostu obserwuj piłkę, e, łódź e, i skup się.
Um, dobrze. Obserwuję tę łódź. Spokojnie. I teraz! Mówiłem, że nie umiem.
Dasz sobie radę, Marshall!
Obserwuję łódź, skupiam się.
Wow!
Uff! Nie wierzę, że się udało!
Tak! Wiedziałem, że dasz radę. Jesteś wspaniałym pieskiem.
To miejsce to raj dla nurków!
Ryder, jeszcze raz dziękuję za ocalenie tego miejsca i domu Robala.
Nie ma za co, mały. A kiedy masz kłopoty, to po pomoc!
W tym wraku na pewno został jakiś skarb i ja chcę, chcę, chcę go mieć!
Pa, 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 patrol nasz.